Siemano widzowie, dzisiaj zobaczymy, co zostało dodane w najnowszym update'cie. A zostało naprawdę dodanych kilka ciekawych rzeczy. Ale zanim to, zachęcam do zostawienia suba na kanale, łapeczki w górę pod tym odcinkiem, no i zapraszam również na Discorda, link w opisie. Na co, ja już nie przedłużam, zapraszam was, widzowie, do oglądania. No i widzowie, tak jak mówiłem, zostało naprawdę dodane kilka ciekawych rzeczy, no i takich, których się na przykład ja po tym update'cie nie spodziewałem. Ale klasycznie jak co update, zacznijmy sobie od devloga. A w devlogu mamy tak, update czterdziesty siódmy, event part drugi, czyli tak jakby kontynuacja walentynkowego eventu. Co zostało dodane? No ten event właśnie part drugi, Cotton nowe jajko candy, przejdźmy sobie od razu. Oczywiście na walentynkowy świat, no i tutaj mamy te oto nowe jajeczko. Mamy tak klasycznie siedem nowych petów dodanych, wiadomo, tam Secret Divine, no generalnie klasycznie, no jaj, jajko jak jajko. Ale dalej już mamy ciekawsze rzeczy, bo mamy na przykład R N G minigame. No i widzowie, co to jest za minigierka? Znajduje się ona tutaj właśnie, jak sobie przejdziemy po tym moście, mamy tutaj takie jajko i tutaj, kiedy minigra się zaczyna, trwa no piętnaście minut, dostajemy punkty za haczowanie legendarnych albo rzadszych petów, czyli tak jakby na serwerze każdy musi się ustawić na tym jajku, no i wtedy sumujecie sobie tam punkty, no i na bazie ile tych punktów zdobędziecie, czyli na bazie tego, jakie pety traficie, takie boosty na jajko dostaniecie. Dla przykładu mamy tam chyba piętnaście tierów albo dwadzieścia tierów, da się na przykład zdobyć tam sześćset procent laka maksymalnie, plus pięć jajek maksymalnie chyba też się da zdobyć. No generalnie boosty są przemocerne nawet tam na Supreme Laka, na Divine Laka, no trzeba po prostu sobie znaleźć full serwer. Ja mam niestety tylko pięć tutaj kont, no raczej więcej już nie będę miał, ale wiadomo, można tutaj kogoś na serwer sobie zaprosić na czas właśnie tego otwierania, przez piętnaście minut można otwierać, no i potem przez czterdzieści pięć minut macie właśnie takie jajko z boostami. No i to jest o tyle fajne, że właśnie tak naprawdę nic nie musicie robić, tylko wystarczy sobie tam boost odpalić, jakieś potki, nie potki, no i w zasadzie możecie już sobie otwierać. A więc to na pewno minigierka fajna, nie było takiej jeszcze, a więc tutaj fajna zmiana. A dalej mamy Lovely Wheela, no i to jest takie koło, którego możemy sobie zdobyć Suprema. Ale nie tylko jest to Supreme, bo mamy tutaj też na przykład jakieś jajeczka ekskluzywne, no ale głównie chodzi o Suprema i mamy tutaj dwa koła, dwa z cooldownem i jest tu do zdobycia sto dwadzieścia pięć procent. Na najlepszym tierze mamy sześć procent na zdobycie tego peta, no i można kręcić za walutę i jest to kręcenie co sześć godzin. A więc tutaj, no to już było chyba tam na Summer Evencie czy coś takiego, no pamiętam, że już było to koło stosowane już kilka razy za tą walutę właśnie, może być, no tylko szkoda, że cały czas to samo. Mamy tutaj też Secret Aura Dice'a, ja z tego właśnie trafiłem tamtą aurę, którą sprzedałem za sześć tysięcy tokenów chyba, a więc są tutaj naprawdę ciekawe nagrody. Najgorsze to chyba te trzy rzeczy, ale tutaj jak wam się poszczęści, taka sto dwadzieścia pięć procent to do teamu jak znalazł. Przy okazji widzę, też chciałem wam się pochwalić, co udało mi się trafić, bo udało mi się trafić dwa takie Supremy.
Tak jest, jeden z nich ma tylko sześć existów i ja go trafiłem jako trzeci, jest to Shiny Supreme, dwieście pięćdziesiąt procent, a drugi jest to już normal, ale i tak ja nie narzekam, widzowie. Bo jak przejdziemy sobie do szansy, no to tutaj mam właśnie trafionego tego Suprema Shiny i miałem na niego szansę jeden na dwa i pół biliona, przy czym ja wtedy otworzyłem cztery miliony jajek. No trochę ponad, ale i tak, widzowie, no musicie przyznać, że jest to naprawdę, no szansa na to, że takie coś by się wydarzyło, no niesamowicie mała. Trzeci to był hashtag, generalnie szansa bez boostów jeden na sto bilionów jajek, no żeby otworzyć tyle jajek, no musiałbym trochę poświęcić, a więc mi się naprawdę poszczęściło, no raczej już nigdy takiego szczęścia nie będę miał, ale no co, no ja nie narzekam oczywiście, ja nie narzekam. Na tego Suprema miałem chyba tam jeden na sto milionów, sto dziesięć, no to nie jest aż taki, wiadomo, jest to dobry traf, ale to nie jest jakiś taki, że niesamowity, no ale to już jest naprawdę niesamowity traf. Przykładowo, gdyby był Ultimate do zdobycia w jajku, to podstawowy Ultimate miał właśnie podobną szansę do tego, a więc no jest mocno, widzowie, jest mocno. No ale wracając oczywiście do devloga, przejdźmy sobie dalej, no bo tutaj mamy tak, widzowie, mamy nowego Suprema i jest to właśnie ten Supreme z koła, o którym mówiłem. Miała tutaj zostać dodana sto dziesięć procent, ale końcowo mamy sto dwadzieścia pięć, a więc to na pewno na plus, no bo i tak nie będzie tych Supremów aż tak dużo, a tak, no to mamy właśnie taką sto dwadzieścia pięć procent. No i mamy archiwizowanie zupdate'owane, nie wiem, na czym to dokładnie polega. O, mamy A O. Mamy właśnie teraz, jakie tutaj pety chcemy sobie archiwizować, no i można sobie tutaj odhaczyć. Ja na przykład sobie takie tutaj odhaczę, pyk, pyk, pyk. No i teraz nie będzie mi archiwizowało ani divine'ów, no generalnie tutaj sobie poustawiać, a więc to też fajne, dobrze, że to zostało dodane, no bo tak no to nam się nawet diviny tutaj archiwizowały na przykład, albo jakieś tam ekskluzywy z jajka, no generalnie dobrze, że to zostało dodane. No a dalej mamy w devlogu więcej klan upgrade'ów, czyli oczywiście wchodzimy sobie tutaj w remote'a, w klany, klan upgrade'y, no i tutaj zostało dodane chyba tam na, no generalnie po jednym upgrade'zie chyba na secret lucka, na lucka zwykłego, na gem multiplier, no i na click multiplier. Ale to nie wszystko w klanach, bo dostaliśmy jeszcze więcej klanowych achievementów, czyli tutaj jak sobie wejdziemy w achievementy, to na przykład my jeszcze nie mamy wymaksowanych, ale tutaj właśnie, żeby było więcej punktów do zdobycia, to mamy jeszcze więcej tych achievementów. No jest tu ich dosyć sporo. No i na przykład, żeby takie jajka wymaksować, no to na przykład widzę, zobaczcie, cały klan otworzył trzy i trzy biliona jajek, czyli statystycznie cały klan, jedna osoba z klanu, gdzie przypomnę, ten klan jest już no dość długo, dopiero niedawno trafiłaby takiego Suprema jak ja, no a mi się udało takiego Suprema trafić, no naprawdę dalej w to nie wierzę. No i mamy zmienienie statystyk petów z parta pierwszego. No i tutaj na przykład został zboostowany ten Shiny Supreme, czy też zwykły Supreme, żeby była większa różnica oczywiście, bo ten chyba miał tylko trzydzieści tysięcy serc, no generalnie Niedobrze, no bo teraz te pety są coraz to mocniejsze, no i to by nie miało sensu, że te Supreme są takie słabe, no a teraz jest idealnie właśnie. Następnie mamy nowe nagrody w Clan Spinie, no i tutaj po prostu jest większa szansa z tego co wiem, a mamy no generalnie nowe, ale że większa szansa na to jajko jest, no i wiadomo, im więcej spinów użytych, tym właśnie większe mamy szanse na jajko. No ale jajko, no umówmy się, teraz to jest nic, no cały czas z Gardena lecą to jajko, no teraz akurat chyba mi pewnie nie poleci na złość. A propos widzę właśnie, za chwilę to wam pokażę, ale przejdźmy sobie dalej do devloga. Ale widzę, że w devlogu tego nie ma, no a więc za chwilę wam to powiem, widzowie, i to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, no bo właśnie mówiłem, że ta rzecz właśnie może zostać dodana niedługo. Ale wracając, mamy więcej upgrade'ów w Secret Roomie. Secret Room to jest oczywiście ten Space Moon, no i tutaj mamy więcej upgrade'ów na Lucka oraz na Egg Price. No generalnie ja tego teraz nie ulepszam, bo mamy też kolejną rzecz, jaką jest więcej Space Upgrade'ów. No i teraz tutaj trzeba ulepszać sobie, tam mamy dwa upgrade'y na Secret Lucka, dwa na Meteoryty, no ja już sobie polepszyłem i dwa na Galaxy Pets Lucka. No i tutaj póki co polecam wam, widzowie, ulepszać, no bo tam to się nie opłaca, tym bardziej, że teraz Space Lord jest jeden na dziesięć milionów, a nie jak to było przedtem jeden na dwa miliony. No a widzowie, z ciekawszych rzeczy jeszcze mamy kod, którym jest Lovely, widzowie. No i tu już przez chwilę widzieliście, ale to za chwilę wam powiem jeszcze, widzowie, Lovely, bo jak wy to oglądacie, widzę, to już są walentynki, więc szczęśliwych walentynek wam życzę, ale tak jak mówię, ten kodzik jest do użycia właśnie w sklepie, a więc polecam wam go też użyć, widzowie. No i już nie mamy nic ciekawego, bo mamy to samo co jak co update, bug fixes, no i więcej, ale widzowie, to ważna rzecz, o której miałem wam powiedzieć. Wchodzimy sobie w shopa, no i tutaj jak zjedziemy sobie na samą górę, to mamy Valentine's Sale, czyli minus pięćdziesiąt procent na Game Passy, minus dwadzieścia pięć procent na jajka, no i plus dwadzieścia trade tokenów przy zakupie, za Robuxy oczywiście. No i widzowie, lepszej okazji już raczej długo nie będzie, no chyba że na Wielkanoc. Teraz polecam wam kupować Game Passy za tokeny, czy to za Robuxy, bo naprawdę opłaca się. Dla przykładu weźmy sobie, no nie wiem, jakiś nick za-, losowy po prostu, losowego użytkownika Robloxa. Załóżmy sobie Adam, o ile da się w ogóle. O, nie mogę na przykład, no po prostu widzowie, Game Passy są tańsze o pięćdziesiąt procent. No i mówiłem właśnie, że to jest najmocniejsza rzecz, widzowie. No bo dla przykładu taki Shiny Hunter kosztuje tylko czterysta Robuxów, a normalnie kosztuje osiemset Robuxów, czy to też Secret Hunter. No generalnie wszystkie Game Passy da się kupić poniżej czterech tysięcy tokenów, a więc teraz widzę multikonto obowiązkowo. Nawet jeśli macie pięć Supremów, widzowie, no to uwierzcie mi, to naprawdę dalej się to opłaca i będzie się opłacało. No za Robuxy nie opłaca się aż tak bardzo, bardziej za tokeny właśnie, żeby sobie sprzedać jakiegoś tam Suprema jednego, dwa, trzy może, no i zainwestować najbardziej w Game Passy na Laka. Na przykład takie, załóżmy sobie, ja sobie wejdę na moje multikonto tutaj, żeby zgiftować, no to widzowie, tych Game Passów na pewno nie kupujcie, na pewno Insane Farmera, Mega Fragment Lucka, Lumberjacka, Dungeon Coinów, Space Coiny jeszcze można, żeby łatwiej sobie ulepszyć, ale też to nie jest jakieś obowiązkowe. A więc widzowie, te upgrade takie jak Divine Luck, Secret Luck, Shiny Hunter, V I P, Magic X, Extra Egg, Fast Egg Open, Mega Luck, Ultra Luck, Pet Equip, Pet Equip, Auto Rebirth, no i Auto Clicker. To są Game Passy, które trzeba kupić. Te są właśnie do zdobycia z Ancient Shopa i pamiętajcie widzowie, żeby kupić te Game Passy w Ancient Shopie, bo Auto Clicker ten z Game Passa daje wam o zero kropka zero pięć szybsze kliknięcia, bo normalny ma opóźnienie zero kropka jeden, a ten ma tylko zero kropka zero pięć. A więc też widzowie, ważne info dla was, pamiętajcie o zakupie. No ale tak jak mówiłem, no Game Passy obowiązkowo teraz, jak jest taka okazja, no to szkoda po prostu nie wykorzystać. I widzowie, jeszcze jedna rzecz, której się niedawno dowiedziałem, jeśli widzowie otwieracie na sześćdziesięciu F P S-ach, to zmieńcie to. F P S no to jest po prostu liczba klatek na sekundę odświeżania, trzeba, trzeba otwierać na jak największej ilości. Nawet jeśli macie monitor, załóżmy sześćdziesiąt herców, to i tak widzowie tutaj użyjcie maksymalnej ilości, bo dzięki temu jajka otwierają się dużo, dużo szybciej. Ja się na tym przekonałem, no i przez to otwierałem kilka milionów jajek mniej niż normalnie bym otwierał. No bo dla przykładu widzę, przejdźmy sobie na Valentine's Event, no i teraz będę otwierał na sześćdziesięciu F P S-ach widzowie. Zobaczcie, no teraz jak to w ogóle wszystko wolniej chodzi. Patrzcie widzowie, jaki jest to, to i patrzcie widzowie, jaki jest tutaj cooldown i wszystko. No i teraz dla przykładu odpalę sobie tutaj dwieście czterdzieści F P S-ów, no i patrzcie widzowie, od razu wszystko szybciej chodzi, no i od razu patrzcie widzowie, jak szybciej jajka chodzą. Tylko widzowie, musicie wiązać z tym, że wtedy Roblox więcej zżera energii i wszystkiego, no i po prostu wszystko wam wolniej na komputerze chodzi. Ale dzięki temu możecie otwierać właśnie więcej jajek, no bo wszystko płynniej chodzi. No chyba że macie właśnie kilka kont, to polecam wam tak na sto dwadzieścia F P S-ów i to też widzę tak nie działa, bo po kliknięciu Shift F pięć odpala wam się konsolka z ilością F P S-ów. Jak widzicie, ja mam tutaj do dwustu mi dobija, a więc nie mam dwustu czterdziestu. No i podczas otwierania mam takie sto pięćdziesiąt, czyli, czyli nie mam tych dwustu czterdziestu. No i zobaczcie sobie widzowie, ile tam macie maksymalnie, no i do tej ilości sobie ustawcie. Czyli ja mam sto pięćdziesiąt, to mogę sobie do stu sześćdziesięciu ustawić. No ale tak jak mówię, no to są takie ważne rzeczy, o których nie mówiłem, no a warto je po prostu wiedzieć. No a z update'u to już będzie wszystko, widzę. Moja ocenka to takie siedem na dziesięć, bo nie spodziewałem się tych upgrade'ów w klanie. Spoko ten part drugi, szkoda, że nic w shopie nie zostało dodane nowego. No wiadomo, możemy sobie kręcić tym kołem za walutę, no ale jednak w shopie to by było coś innego. Ale widzę jeszcze, jak coś innego, niech będzie losowanko. A więc na ekranie wyświetla wam się zwycięzca ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie mordeczko, no i zgłoś się do mnie na wiadomości prywatnej Discord. A dzisiaj widzowie do wygrania niech będzie pięćset tokeników, a jedyne widzowie co musicie zostawić, no to tak. Trzeba tutaj zostawić suba na kanale, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, no i w komentarzu napisać swój nick z Robloxa Oraz to, jak oceniacie update, czyli tam od jednego do dziesięciu ocenkę. Ja mam nadzieję, widzę, że update wam omówiłem jak najobszerniej i że wam pomogę właśnie teraz i że będziecie otwierać więcej jajek, wszystko płynniej i tak dalej, i tak dalej. No i pamiętajcie, widzowie, o tych Game Passach. Ja czekam na wasze ocenki i przy okazji, widzowie, trzeba dobić sto łapek w górę, żeby po prostu odblokować to losowanie na pięćset tokenów, a więc mam nadzieję, że wam się uda. Zapraszam przy okazji na Discorda, bo tam też robię czasami losowanka na tokeny, czy to tam na jakieś pety, na co ja już będę zmykał, widzowie. Elo!